Hello! Jestem właśnie w restauracji w Lublinie i chciałam Wam opowiedzieć o pięciu wyrażeniach, które mogą Wam się przydać podczas śniadań w hotelu. Pierwsze takie wyrażenie, które nasuwa mi się na myśl, to mm, gdy chcemy się zapytać obsługę, czy śniadanie jest wliczone w nasz pobyt. Takie pytanie to: do you provide complimentary breakfast? Do you provide complimentary breakfast? Czy zapewniacie śniadanie, które wchodzi jakby w cenę waszego pokoju? Czyli breakfast is included. Śniadanie jest włączone do ceny. Drugie takie wyrażenie, drugie pytanie, które może Wam się przydać, to do you serve vegan breakfast or do you serve vegetarian breakfast? Czy serwujecie wegańskie lub wegetariańskie śniadania? Kolejna rzecz, często chcemy zapytać o to, w jakich godzinach jest serwowane śniadanie. Jak o to zapytać? Możemy zapytać w ten sposób. What time do you serve breakfast? W jakich godzinach serwujecie śniadanie? What time do you serve breakfast? Czwarte wyrażenie, które może Wam się przydać, to kiedy brakuje Wam na przykład soli do śniadania, jak poprosić o solniczkę? Could I have a salt shaker? Or could I have a salt cellar? Czy mogę poprosić o solniczkę? Salt cellar to wersja brytyjska, salt shaker to wersja amerykańska. No i ostatnia rzecz, która może Wam się tutaj przydać, to could I have a napkin, please? Could I have a napkin, please? Czy mogę poprosić o serwetkę? Tyle jeśli chodzi o wyrażenia z restauracji, które przydadzą Wam się podczas śniadań. Oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania i polecam kolejne filmy na kanale My School of English. Bye!